Cześć, siemano ludzie, to ja MrTymekk123, to jest kolejny odcinek serii 7 Days. Mocnego horrorowego... O cholera. Horroru. What the... Fuck you! Fuck you, mother... No przecież tu ściana była! Znaczy nie było tej ściany. O jasna cholera, przecież w poprzednim odcinku my tego widzieliśmy i on znowu jakąś pierdzieloną kartkę nam zostawił, że to nie jest czas. Jeszcze ten. Nie mów, że to jest znowu ten pokój. What the fuck? Czemu my to robimy? Dobra, dobra. Coś się walnąłem przed chwilą. Jak Trevora nagrywałem. Keep the way, don't look back. O, ho, że co? Mam iść do przodu i nie patrzeć się za siebie? Czy ja dobrze słyszę? Mam iść przed siebie i nie patrzeć za siebie. What the fuck? Czemu wy to do cholery nie robicie? Się tak boję teraz tego, gunwa. Dobra, to jolo. A! Coś ciszę sobie trochę. What the fuck? What? What? Ja Ja nie mogę! What the fuck, co to było? Nie! Nie, tunelu mi zabrakło! Nie mam jakiś dalej! Pomocy! Nie mogę patrzeć za siebie! I nie będę się patrzył za siebie. No, dajcie mu ścianę. Znaczy, zabierzcie tę ścianę ode mnie. O. Ciekawe. Dobra. A. O! Zamknięte, oczywiście. Zamknięte. Otwarte. O cholera. Się boję. Uff. Co to było? Ale ja się teraz boję, szczerze wam to przyznam, sram normalnie aż. A to nadgarstek mnie jeszcze boli. Dobra, wychodzimy. Okej. Zamknięte. Zamknięte. Otwarte. Aha, powiem to jak Pepius, nie lubię takich długich korytarzy. Amnezji. Ale amnezja to nie ta. O, ładne tu.
Mhm. Nic starego. Nic nowego. Zamknięte. Zamknięte. O, zacięły się. Tu jest otwarte. O, to jest ten. Krzyk? Tak, to jest obraz pod tytułem Krzyk. Kuba to zauważył. Znaczy ja też wiedziałem, jaki to jest, tylko że zapomniałem nazwy. Tak, Kuba, sorry jeszcze raz, że musiałem to usunąć, muszę sam to nagrywać, ale wiesz, o co chodzi, dźwięk się zjebał. What the fuck? Czemu tak się ciemno zrobiło nagle? Nie, światło zgasił czy co? No, chyba tak, bo kurde prawie nic nie widzę. No, ciemność. O, przeszło mi. A nie, nie przeszło. Okej, raz, dwa, trzy. Tutaj coś było, czy u mnie? A mniejsza z tym. Dobra, tak patrzę w dół, żeby, wiecie, nic nie wejść przypadkiem. Żeby, o Jezu, jak tu ciemno. Ty no, ja nic nie widzę. Ściana, ściana. Czy ta ściana się zwęża? The fuck? Ale ja się kurde boję. Nie, a teraz nie wrócę tam, nie ma bata, nie wrócę. Wiecie co, zaczekajcie chwilę jeszcze, ja szybko ze stoper A. Wyłącz to, stoper szybko. Stoper. Start. Z tego, z miniserii. Dobra, kurde. Mam cię w dupie, patrzę w dół, nic się nie widzę. O, prawie prosto szedłem. O, fajnie. Kiedy, wiesz co, daj mi to. Sam Dresdens, to chyba pokój albo nazwisko jego. Nie. Zacięły się. Zacięły się. Zamknięte. Otwarte. Zamknięte. Aha. Kurde, dlaczego ja nic nie widzę? Zamknięte. To było otwarte, to... Okej.
Dużo starych książek. What the fuck? Czy to jest coś? Nic tu nie ma. Bez sensu. Po co by nawali nam klucz? Wiem, że tu jest pełno starych książek, dobra. What the fuck? Ło, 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 dobra, sam piksele! Cicho! Tymek, nie bój się, przecież to piksele! Skąd ty się, kurde, tu wziąłeś? Ło, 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 ło! Przestań, coś tam krąży w świecie tym. Żyj normalnie. What the fuck? You must choose where you live. No to musisz wybrać, gdzie chcesz żyć. Ja pierdzielę sam, czemu ty jesteś taki pojebany? O, mogłem z Kubą to kurde fajnie nagrać, ale się mikro zwaliło. Obydwa, bo podłączyliśmy dwa mikrofony i ja dlatego myślę, że to się dlatego zjebało. Otwiera się drzwi, dlaczego to jest otwarte? <laughs> Ła! Ła! What the fuck? Zamykaj! Ja pierdolę. A wiecie co? To w dupie. Tak się boję, że aż ma to w dupie. Nie wiem, co robić. Nie wiem, czy mam uciekać, czy siedzieć w miejscu. Po prostu nie wiem. O, tu sam leży, chyba go zabili, czy coś w tym miejscu. Tak jakby biegł. Dobra, wychodzimy. The fuck? Czemu mi to robi sam? Powiedz mi. Ty tu byłeś, nie? Nie wiem, czy to jest... Chcę tu wchodzić. Nie no, tu nic nie ma, okej. To niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. Co to za bajdzie jest? No aha, fajnie. To nie jest jeszcze ten czas. Mhm. Pewnie się budzimy znowu w tym pokoju. Oczywiście. Gra się nazywa 7 Days, bo przypuszczam dlaczego. Bo nasza schizofrenia trwa 7 dni, czy coś takiego. Już minęło 4, także jeszcze 3. Otwierać. Nic tu nie mogę zrobić. Mhm. Nic nie mam, nic nie mam. Na biurku nic leży? Nic, okej. Kurde, molo. Wiecie, jak ja się boję teraz? Kamery nie zamontowałem, bo byście, kurde, srali na mój Ekran się czerwony robi. Ła, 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 ła. Nie, nie odwracam się, nie odwracam się. Mam cię w dupie. Zostaw mnie w spokoju. Okej, ekran się już normalny zrobił. What the fuck? Nie było tego tu. Ła, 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 jak, run? Dlaczego run? What the fuck? Otwieraj, nie! A tam jest! Co to jest? Gdzie? Ole mi serce wali, o chuj! O chuj, ali czy co? Nie! Szybko, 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 szybko! Zamykaj, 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 szybko, otwieraj, otwieraj, fuck! Co tu? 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 Nie! Otwieraj to, kurde, jak mi serce wali! Gdzie? Klucz! Jak fajnie. Co? Tu? O, dajcie spokój. Nie, uciekam dalej. <laughs> Schowaj się tu. O, chwila, moment. O, masakra, jak się przestraszyłem tego gówna. Okej. Ale mi serce wali. Czy to jest ten? Pikselowe powstanie Adama? Znaczy tu jest pełno takich właśnie tych obrazów, na przykład to. Co to było? Chyba nie chcę wiedzieć, dobra, idziemy tu. Pikselowych obrazów, o, ale zmieniam temat nagle, ale o to chodzi, żeby się wyluźnić takich tych. Nie w grach, tylko w takich momentach takich gier. Oj, zegarek mi zadzwonił, że jest godzina 4, czyli ja za chwilę będę musiał kończyć. Pierdzieloza. Aha, tutaj byliśmy, okej. Zamknij te drzwi. Nie, no boję się. Bardzo się boję. Czemu te drzwi się same zamknęły? To... Ła, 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 ła. Co to było? What the fuck? Ła, ła! Ja pierdolę! Co jest? Ja... Nie, no to jest niemożliwe, no. No jeszcze tutaj jest ta plama krwi, której nie było. Nie. Wal się sam. Ja odsuwam się tak od tego biurka, ale no ja się... Najzwyczajniej w świecie ja się boję. To niewiarygodnie jak, dobra. Co chcesz? What the fuck I am? O co chodzi?
Co znalazłem? No to jest pokój, wow! Ale bez drzwi i okien. Co? What? Jak mam otworzyć? Mam otwarte oczy, o chuj ci chodzi? What the fuck? To nie jest ten czas pewnie, tak? Tak. Aha, jeszcze 5 minut i kończymy odcinek. Ja bardzo, bardzo sram, bardzo się boję. O, pokój zmieniliśmy, ale fajnie. Jesteśmy w innym pokoju. Idź spać. Nie, sprawdzę, czy tutaj można przejść. Aha, potrzebuję śrubokręta czy coś. Znaczy, dużo z tych tekstów, co tu piszą, to ja wiem, bo Kuba tłumaczył. Znaczy, bo chciał po włosku, a on jest... What the fuck? No jeszcze to się rusza! Dużo tekstów Kuba tłumaczy, znaczy, no Kuba. Ta gra powinna się Ice nazywać, ale... Ice to już jest inna gra. Ech. Już myślałem, że znikniesz czy coś. You can't continue like this, didn't you understand why are you here yet? Nie możesz kontynuować tego, ponieważ nie wiesz, czemu tu jesteś jeszcze. Ła! Ło! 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 O! Oh, fuck! What the fuck? Ja nie mogę. Wszystko mi się trzęsie. Nie. Przecież to jest niemożliwe. Chcę wyjść. No, no, tak, tak, są zacięte. Idź ci w dupę sam. Ostatni horror, jaki gram sam. Koniec. Co to było? Dobra, nie chcę wiedzieć. Coś jest? Nic nie ma. Okej, no to cześć.